Cześć! Tu Furank i Moskł z ekipy Stombard Stone. Witamy w kolejnym odcinku Respace Minecrafta Pocket Edition. Oblacie widzów, co się zmieniło. <śm> a co to strzela? Tylko do mnie to, to ja. Czekaj, to ja wezmę tylko strzałę. Myślałem taki czarny wojsko, taki wkład. Nie, wkłaczę, jakby ja bym go zeszczeniłem. Jak widzicie, farma kurczaków została zniszczona. A teraz na kuczeków to jest coś innego, jakaś dziura w ziemi. Przepraszam, ale do Mąskula wpadł Twitter, wysadził farmę, a na szczęście żadne kuczaki nie ucierpiały. A przynajmniej tak mi się wydaje. Tak. Ja mam też swoje zbudowałem. Bardzo dużo zbudowałem. Na początku chciałbym nadmienić, że... Nam się, my już nagraliśmy to oprowadzenie las, ale nagrywanie się przerwało i musimy to nagrać jeszcze raz. Tak, dobra, jak widzicie co tu się zmieniło. Mam własny teren, tutaj mamy objęcie płotkami przez całe moje ogródki. To jest płotkami zrobione. O Jezu, zaraz Tutaj mamy drogę wyżytą z żwirem. Schodki do góry, żeby się łatwiej wchodziło. Tutaj mamy pszenica, tutaj mamy dynie, tutaj mamy krówkę, tutaj mamy owieczki. Na pewno, na pewno. I no i to jak to się znowu nazywało znowu. Cukrowa. No i tutaj mamy trzcina cukrową, a mój dom jak mój dom nic się nie zmienił. daje jest taki sam. W taki po poprzednim nagrywaniu z, z, zabiłem zombi z schemem z tortugi. To jest taka nieużywana zbroja, jeśli ktoś nie wie. I on wydrobił mi I Ja ją teraz sobie posadziłem u siebie na poddaszu i mi rośnie. Po prostu, yy, dawaj, że jak ci wyrośnie trzymać te wszystkie, to daj mi na Oczywiście. Tak miałem plan. No, no dziękuję. To ty, tu jesteś od uprawiania wszystkiego, co nie jest dynami? Ja I też uprawiam, dynie. No, tak, daj ci się. Dałeś mi tylko dwa na siebie, ale zrobiłam cztery. Nie daj swojego nauczka, po prostu Dobra, Dobra. Normalnie to jest, ta, to jest taka produkcja, tyle one dają tych jajek, że normalnie w głowie się nie mieści. Co chwilę, co chwilę morską wchodzi, jajko wychodzi i kolejne jajko. U, to mam 15 placków nowych No, jesteśmy bogaci. No, ty, ja, ty, ja, my. Wy, wy, oni, wszyscy, którzy nas oglądają. No dobra nic, tu jest, tutaj sobie ołożyłem z tymi yy, moimi drzewkami posadzonymi, samodzielnie, nie, bo same to nie wyrosły, szkoda, ale bym się bardzo ucieszył. Uiii, jestem tarzan. Tak, to nie można grać na pewno, a na pewno wszyscy. Uuu. wuuu, a no nie, no dobra. Parku mi się nie udało. Szkoda. Tak, kiedy pójdziemy na jakąś, nawet parkową i zobaczymy, kto będzie źlał. A źla mi? Co to znaczy? Tak na ta, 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 ta fejla zrobię, taką polaskę. No, Aha, takie no. rzeczy, takie. No, no. Dobra, polowanie, trzeba zacząć. Czego ja właściwie szukałem? No. no ja. mącz, mączka kostka jest tu potrzebna. No tylko kość? Oczywiście to nie Co ty szkielety, mi i szkielety się nie pojawiły? Bardzo. nas nie lubią. Tak. Zatem często odwiedzają nas klipe'a. Zbyt często. Mhm. A, jeszcze jedno. Na jednym, jak graliśmy w kamerką, to mi, mi ten kliper wysadził płot. Ciebie wtedy nie było. Nie wysadził ten płot. I mi wielką dziurę. Koj do mnie kurczaku. Dobra Ja zacząłem zmordować kurczaki, tyle jest mam. Mordujesz kurczaki? No ale nie moje oczywiście. Jakieś losowe. Aha, bo już myślałem, że swoje. Także na przykład nie jestem. O cześć mój mały majd. mam to obiecuje do góry ideały polskiego Minecrafta z Pawła to sorry mm. i znowu. Mm. no suszenie a u mnie jakoś nie może e, u mnie urosy tylko dwie dynie Jak ci mówiłem dynie nie, nie działają tak jak inne właśnie dynie są inne na wszystkie inne owocki. No nie, no się już robi. No one działają tak samo jak ty mnie. Ale no stanie już robi, szkoda. Tu jest. Tu jest dobry cave. O, tam. W 11 lub 10 odcinku do tego cave'a wyruszymy. Mam ciu. Nie ruszaj się. Nie. Hmm. Dlaczego hmm. masz się nie ruszać? dobra masz się robi, zaraz nuklepery, zaraz będą wybuchać koło domu. Ale nie, tak mi się sobie strzeliło. Mhm. Mhm. A, to dla powietrza. Wow. O, szkielet! A nie, po drugiej stronie ja nie będę z nią Mhm. A, widzicie, że chcę otworzyć bar. Bar, furang. Tak, kiedyś z kolegą chcieliśmy zdobyć tatua z i wyobrazić mi książkę. Ja będę robić w tym odcinku. Może będę, może zacznę robić bar, ale mi nie chce się akurat teraz. Nikomu się nie lubię. No, budować. Najlepsze są przygody niż budowanie. No, ale jedno i jest niezbędne. Mhm. Mm no, to się przyda. To się przyda. To się przyda. Mała będzie troszeczkę dalej. Dalej. tu, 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 to ja widziałem szkeleta. U, na, na mojej stronie, tak? Mhm. Mm a który już się chyba skajczył nigdy nie wiadomo może ocalał w cieniu drzew a no nawet jeśli spłonął to plus swoje koszty. tak czekaj gdzie tu mogę postawić ten swój bar czy będę mógł zbudować swój bar gdzie dokładnie widziałeś tego sklepa? E, tam na górze ten... tam gdzie znaleźliśmy to... Pierwszego cake'a No Jezu co tam się dzieje? Gdzie? Tam na No Czemu zawsze ktoś musi hałasować? Kiedy my akurat musimy nagrywać, a kiedy nie nagrywamy to jest cichutko Dobra, chopa Chyba na na małe cięcie. No to za chwilę, a nie, wolę nie, bo znowu będziemy musieli zaczynać od nowa, ja nie chcę. Okej, okay. tutaj takiej będzie wielkości. Opa, hopa, hopa, hopa. Dzień dobry, panie Raniu. I nie, nie damy bałagi. mamy, bo Ok, i tak to tak będziemy lecić. Lecieć. Ale obiecujemy, że może w 10 lub 11 odcinku idziemy do tego. Ja jeszcze... Nic nie obiecuje. No wiem, bo za się Nie kończą zbyt fajnie. Ta łódka dalej pływa? Pływa dalej. Okej, okay, tutaj mamy tak. w tę łódkę jest władnym mops jeszcze nie złapał trochę dziwne. Tak. Jeden klapnik będzie. No. Tu koło I robimy... Robimy te drzwi. Drzwi dla normalnie wchodzących ludzi. Ustawiam bał? No. Barra. Ja macie ci bar, koleś. No, żeby my ludzie pili. Jacy ludzie, Tu jesteś tu, bez mnie. Ale zawsze warto w coś postawić. Będę codziennie chodzić do pracy. Bar. Dobra. A w końcu wszyscy widzą, że się znudzę w sobie, Tak. Dwa. Do, bar. do baru. Furanka. Czy może go ogarnąć? Dwie wódki Tylko yy, jak to ile to jest? Ile to możesz? Wyjść? Dwie włódki jeden węgiel. Jedna bruka węgla albo trochę. Przeglę, jedna deska. Ty jesteś jakiś Powiedziałem jedna deska. Ale ja nie mówię o tym. O okay. O wszystkim pionie. Aha. Tu jest wejście do personelu. I tutaj raz, dwa, raz, dwa. I tutaj jest. Tak, tam... ten odcinek chyba będzie się nazywać Poladnik. Jak zmarnować długo Tak. A i tak mam mało drewno. O. No więc czemu je mam Nie wiem. Przyjemne. Marnować różne rzeczy. Przyjemnie jest na to na wasze noże ktoś kiedyś za mnie jest tak normalny. I to dużo razy. Jakby nie została. E, w... Witamy z powrotem. bardzo częste było te pułap. Mówi, no, pułap e. to nowe każde. Tak. Uj, jak się. Znałem? Normalnie. Chyba wszyscy już zauważyli. No, wszyscy, wszyscy, wszyscy. Musicie za to zauważyć. Bo kto by nie zauważył? Dzień dobry. Dzień dobry. Boże, mhm. nie wiem, co Zawsze Tak. Zawsze odpowiadają na dzień dobry. kto mówi młodej by parze dzień dobry. Oprócz nas. A co pan robi? To to zwykle. Łowisz? Biorandynię i łowię. Bo nie mówię co z Logika, nie? No. No właśnie ja, nie! A ja zawsze robię to, co mam robić. Zawsze coś buduję. Nie wiem dlaczego ja lubię tak budować. Dlatego, że nie lubisz mieć dużo subskrypcji. Hmm, może. Nie jestem pewien. Sierpio, kto, kto, by, kto by był zainteresowany oglądaniem takiego nudnego budowania. Ja nigdy nie lubię oglądać, jak ktoś buduje. Nie to mówię, nie no. ja sobie tutaj chwilę pobuduję. Hop. Mam drewno. Czas. Dobrze. I czas. Nasz i nasze marnuje. Marynuję, Idzie za przyjdzie moją moją wędkowitą. Dobrze, I to będzie bar. Bar! Bar, bar, bar. No i poczekaj ten Muszę Żeby sprzedawać piwko. To by już robiło do jak zawsze mam odbicie w głowie. Bardzo dziwne. Na no serio bardzo dziwne. Pasjonujące i naprawdę wszystkich to obchodzi. Tak, bardzo dziękuję, że Was to obchodzi. Jestem bardzo... To była ironia. Losu? Nie, całą prawda. Tu będzie... tu będzie barman. I dobra. Teraz w trochę drzewa. dobra Zobaczymy się zaraz, kiedy zrobię drzewo. okej okay, znowu jestem, znowu jestem, znowu drzewo znowu znowu enderman jest w barze tu jest trochę wody dla znowu nie cholera, cholera. No, oh, o, zamkniesz te, ten interfejs nagrywania. Mele, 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 wysokość. Ogarnij się, kole. Ah, nie chcę mi to wypaść. Idź do jakiejś woli. Okej, okay, już. Żeby nie było z tym spadkiem, skończyło nam się nagranie. Nie, nie skończyło. Bo u to mieliśmy, kiedy nagrywaliśmy kontrę Tak. Mieliśmy. I się bardzo cieszę. A ja nie bardzo. Nie bardzo. Aha, i dlatego że ty tak wrzeszczałeś, no. Teraz wszystko wiadomo. 60 skiereta. No to Chodź do mnie. Po nie mogłem się doczekać Twojej wizyty Gdzie jesteś idiotą? No ciekawe to za mnie jest Lecito Siodło? Przerwane sobie Ta na to co zrobiłem, byłem w mapie przycisk, znaleźć nie mogłem znaleźć w sklepie Fajna mapa chyba nie, to było wiele. Um, Dobra, a jedna trudnika od drugiej. przycisk. Mistrz Aha, jeszcze to. Aha, no. i chodzi nie to, zimno, to tak No, ten idiota nie miał kości.

Muszę chodzić z łukiem, bo już mi się kończy ten. Nie, do za niedługo. No to zrobisz sobie nowy. A no, mam 12 żelaza. Dwanaście żelaza, czyli pogrzało. To mam na to, a wczoraj jadłem. Jest słyszeli? No nie, a ten dalej tam. Enderman. A, to Enderman. Mhm. No i zaczął też padać. No naprawdę, dziękuję. No mogę w chwilę chwilę zatokać, to deszcz długo wykończył. No mogę. Ile już minut. Oddał, że akcja będzie kończyć. Tak, zaraz będzie trzeba kończyć, jak zawsze. Będzie trzeba kończyć. Bo mi zabrać światło. co nie mogę. To wszyscy mogą ci ciąć, kiedy nawet kiedyś. Na mogą nas oglądać. Kończmy tę dyskusję. Masz jakieś kości? Jedną. Pozydł. No Dobrze, ale zaraz. Mi jest potrzebna tylko jedna mąska kostka, a gdzie pozostałe, z tej kostki, mam sobie wziąć. Dobra. Do tej marchewki oddam od Dobra marchewkę tym Tylko tutaj, tylko, ja tylko zakopię żeby tą deskaną podłogę wyskaną. Deska. Jest podłoga no. przyjemnie się Mam no troszeczkę wymowy Masz tylko dałam да. no tu też Wszyscy mi w szkole to zamawiają Że ma ty masz tą bał człowieku Idź miną Idź stronę nam gdzie pokazują drzewa No i do tego idź w tą stronę jest ten wielki głas to mnie? Hmm. Ja widzę swój dom. Zobacz gdzie jestem. Popatrz. Tu jestem. Bardzo to, to pomóc Wszystkie Miejsca w tych górach wyglądają tak samo. A przyjdzie pan się napić? Nie, przyjdę po mączkę. Dobrze. No bo to do mamy... O zdarza, ani to do twojej kopalni. Nie widzisz Nie widzę Twojego... Nie wiem, ale idź w stronę wyspórą. W którą? E, jest kopanie, to w tamtą. Tam. tam. Nie tamtą. Idę, idę. W drugiej strony. Nie w tą, tylko w tamtą. Dobra, nam to gdzieś tu mi da w tamtą. Dobra. Dobra, znajdę się i to w tamtą. Dobra, w Nie, że się idę. Widzę, widzę cię. A ty mnie widzisz? To nie to, nie, to, nie to. Okay. O, tak zawsze musi być Dziękujemy za do kolejnego odcinka i ma być kolejne 200 lajków. Pa!